W tym oto C-Maxie wymienimy dzisiaj uszczelniacz półosi koła prawego. Korek wlewowy, korek spustowy, uszczelniacz. Ważnych spraw warto zwrócić uwagę na łożysko podpory półosi, czy nie jest zbyt zużyte, przy okazji wymienić. Wymienia się je poprzez uderzanie w tę stronę i ściągnięcie z tego odcinka półosi. Druga sprawa, wyciek często jest nie przez zużyty uszczelniacz sam z siebie, tylko powstaje rowek na półosi. Jeżeli taki rowek powstanie, no tutaj nie jest źle, wystarczy delikatnie zabielić, ale jeżeli taki rowek powstanie, to jest taki patent, czyli w nowym uszczelniaczu wyciągamy sprężynkę, ją się poprzez rozkręcenie rozdziela, ucinamy dwa zwoje, skręcamy z powrotem, jest ciaśniejsza. Lepiej trzyma. To jest ratunek, nie trzeba wymieniać półosi napędowej na nową, czyli oszczędzamy klientowi pieniądze. Jeżeli chodzi o wymianę uszczelniacza, zamówiliśmy oryginał z serwisu. Pokażę Wam, jak jest przygotowany, jak spakowany, jak jest kompletny. Mam uszczelniacz. Zobaczcie, w Fordzie uszczelniacz, jak kupujecie, jest wyposażony w nową obejmę, nowe nakrętki i wspomniany uszczelniacz, pięknie zapakowany, już nasmarowany w środku. <clears throat> Tutaj jest ta sprężynka, ja Wam pokażę. Można ją wyjąć. Można ją wyjąć. Tu jest miejsce dzielenia. Rozkręcić, skrócić o dwa zwoje i przez taką naprężoną skręcić z powrotem, założyć i nabić na skrzyni biegów. Jednak w naszym przypadku nie muszę jej skracać, ponieważ, tak jak mówiłem, przylgnia jest ładna. Ale zobaczcie jeszcze jedną rzecz. C-Maxik, gdzie produkowana półoś? Made in Poland. No, taka ciekawostka. Zaraz Wam pokażę, jak nabijam i czym nabijam uszczelniacz. Uzupełnimy olej do przelewu, montujemy wszystko, pamiętamy o smarze, bo kto smaruje, ten jedzie. Hej. Uszczelniacz wyciągamy albo płaskim śrubokrętem, albo na przykład ja w tym przypadku użyję łyżki, która jest zaokrąglona i niczego nie uszkodzi. Spróbuję Wam to pokazać. Tutaj sobie wkładam, zapieram się. O, idzie. Jest, wyskoczył.
Ale częściowo. Jeszcze muszę wydłubać resztę. Drugie podejście. Ten wewnętrzny element. O! Też poszedł. Jeszcze sprężynka. No, to wyczyścimy. Zaraz nakładam, nabijam nowy uszczelniacz. Jeśli chodzi o nabicie uszczelniacza, to po pierwsze delikatnie go sobie tutaj smaruję. Po drugie, nabijam nasadką dopasowaną. Po trzecie, ten uszczelniacz, chociaż nie wszystkie tak mają, ma tutaj rant. Czyli on do skrzyni dochodzi na styk. Do oporu, tak? Dobijecie, usłyszycie inny dźwięk, że stanął i jest koniec. Nie ma obawy, że wejdzie zbyt głęboko. Nie ma tego problemu. Przykładam nasadki, mniejszą, większą, nabijam. Oczywiście szmatka, czystość bardzo ważna. Uszczelniacz sobie przymierzę. O, delikatnie go sobie płaską stroną młoteczka tutaj przyłożę na wprost i taką nasadką nabiję. O, dźwięk się zmienił, doszło. Tam ładnie to trafiam. Trafiam, trafiam. I zobaczycie, jak wskoczyła pięknie. O! Frezik też. Sworzeń jeszcze trochę nasmaruję. Młoteczek. Pięknie. Dobra.